Słońce, symbol źródła życia i światła. W wielu kulturach nazywane soul, a soul to dusza. Słońce to serce naszego układu słonecznego i w pewien sposób największa jego siła. Słońce to jeden z elementów dających. Jednak, żeby wejść w komunikację ze słońcem, trzeba wejść w pozycję pokory. Słońce to najprostsza droga do poznania swojej własnej duszy. Lecz bez podejścia w praktyce nic człowiek nie osiągnie. A zrozumienie tego musi dojrzeć wraz z edukacją człowieka, wraz z jego własną dojrzałością. My, jako dzieci Stwórcy, jako ludy rdzenne, mamy zrozumienie, że słońce jest źródłem energii, prawdziwej miłości. Jeżeli człowiek nauczy się być w stosunku do słońca odpowiednio pokornym, dużo słabszym niż słońce, i pozwoli sobie na to, aby słońce dawało, dopiero wówczas człowiek pozna nowe wymiary emocji, bowiem wówczas dotknie emocji miłości słońca i zrozumie, jaką miłość powinien mieć, nieść i emanować nią. Człowiek dziś szuka duszy, gdyż bardzo oddalił się od niej w pogoni za materią, za wygodą codziennego materialnego życia, zapominając, że jest coś więcej niż tylko świat materii. Dusza nie ma namacalności, a człowiek lubi to, co namacalne, bo to, co namacalne, po prostu akceptuje jego umysł.
Słońce w pewien sposób ma namacalność, gdyż możemy je zobaczyć swym fizycznym wzrokiem. Możemy poczuć jego ciepło na swojej skórze. Dlatego droga ta jest najprostszą drogą do Stwórcy. Im bardziej człowiek będzie się komunikował ze słońcem, tym bardziej będzie poznawał energię miłości. Jest to kluczowe w rozwoju człowieka, bo aby wejść na kolejny poziom emocji, trzeba zrozumieć, czym jest miłość. To podstawa podstaw. A słońce to najlepszy nauczyciel, nauczyciel miłości istnienia, bez oceny, bez podziału na dobre i złe, bez warunku i bez oczekiwań. Najwyższym wymiarem fizycznym emocji jest to, kiedy człowiek ma miłość do każdego istnienia, kiedy jest w stanie kochać wszystkich równą miłością. A więc taki człowiek nie ma nawet najmniejszego zdenerwowania na jakiekolwiek istnienie. Ma pokorę do wszystkich istnień. Jednak bez umiejętności zastosowania w jednej sekundzie emocji miłości na wszystkich i na wszystko, co żyje, człowiek nie da rady wejść na wyższy wymiar emocji. I właśnie łączenie się ze słońcem jest w stanie nauczyć człowieka, jak to zrobić, jak wejść w wymiar poczucia, jak słońce to robi. Bowiem słońce świeci na wszystkich każdą emocją. I właśnie od słońca człowiek może nauczyć się, jak świecić miłością, pokojem, pokorą i radością. I jeżeli człowiek da słońcu miłość wypracowaną w sobie, to w interakcji ze słońcem otrzyma od słońca pakiet energii, który pozwoli mu zrozumieć, kim jest, a co za tym idzie, zrozumieć swoje komórki, swoje organy, swoje ciało i całe życie, które wokół niego się toczy. Jednak gdy człowiek będzie rezerwował miłość tylko i wyłącznie dla siebie samego, wówczas nigdy nie skomunikuje się ze słońcem, bo nie będzie miał nawet chęci zobaczyć, jak słońce to robi. A to słońce właśnie jest w stanie elewować wszystkie fizyczne emocje powyżej wymiaru, który zna człowiek.
Gdy człowiek nauczy się używać tych emocji w sposób, w jaki robi to słońce, wówczas osiąga stan spokoju. Stan, że nic nie musi robić, bo czuje się dobrze, bo czuje się bezpiecznie i wie, że to, że nic nie musi robić, oznacza, że nie robi czegoś ze strachu, a robi, bo chce coś zrobić, a nie z powodu zagrożenia czy przymusu. Jednak, aby to zrozumieć, trzeba iść do słońca w sposób pokojowy. Stwórca stworzył słońce i ciebie, człowieku, więc jako element jego kreacji sam musisz wejść w interakcję z drugim elementem kreacji, jakim jest słońce, serce naszego układu słonecznego. Mając już tę wiedzę, co człowiek zrobi, żeby skomunikować się ze słońcem? To ty sam, człowieku, jesteś odpowiedzialny za łączenie się poprzez słońce ze Stwórcą. I tylko i wyłącznie od ciebie samego zależy, w jaki sposób tego dokonasz i czy w ogóle tego dokonasz. O wschodzie słońca wstaję, swe oczy kieruję ku pierwszym promieniom słońca. Jako człowiek w sile pól ten słabszy, staję przed słońcem jako tym silniejszym, sercem naszego układu słonecznego. Nakarmiony przez nie każdego dnia, w czasie wzrastania, w momencie doceniania harmonii istnienia, wyciszam swoje myśli. W ciszy i skupieniu wysyłam bezinteresowną miłość do słońca. Miłość, która jest we mnie. W poczuciu istnienia, wdzięczności i spokoju obdarowuję słońce całym swoim jestestwem oraz całą wypracowaną przez siebie energią.
Zmianę zaczynam od siebie. Stwórca dał cząstkę siebie, duszę, a dusza to energia pokoju i miłości. Paliwem duszy jest pokojowość i miłość. Rozumny człowiek wie, że bez tego nie dojdzie do duszy. Dusza przyjmuje tylko to, co wypełnione jest miłością i pokojem. A więc będzie widzieć i popierać tylko te uczynki, działania człowieka, które on robi z głęboką pokojowością i miłością. Strach to blokada dla zmiany. Człowiek nie ma się bać, bo pilnuje go dusza. Jednak aby dusza pilnowała człowieka, to człowiek musi wobec niej być uczciwy, a więc wobec siebie samego w pierwszej kolejności, a także wobec innych, bo każdy człowiek to piękna dusza. Nie okłamuję samego samej siebie. Zauważam swoje błędy. Nie chowam ich pod przysłowiowy dywan. Analizuję, wyciągam wnioski. Wdrażam je w życie, dokonuję zmiany. A ty, człowieku, czy jesteś uczciwy wobec samego siebie, czyli swojej duszy? Niech będzie to refleksją na poranne godziny do momentu południowych obrzędów pokoju i miłości.